Witajcie. Niech imię Pana naszego Jezusa Chrystusa będzie w nas uwielbione, ale i także przez nas. Mam przekaz dla nas wszystkich, e, słowa, które Duch Boży zwraca od jakiegoś czasu na całkowite posłuszeństwo Panu Jezusowi Chrystusowi, Jego Słowu, aby nie być wybiórczym, nie wybierać tego, co pasuje nam, ale poddać się, całkowicie poddać się pod kierownictwo Ducha Bożego. I nie mówię tutaj o jakichś emocjach, sentymentach czy wzruszeniach, choć to też bardzo często występuje, kiedy Duch Boży przychodzi i dotyka i objawia miłość Pana Jezusa Chrystusa, jaką On ma do nas, ale jest tak bardzo ważne, abyśmy wszyscy, wszyscy, wszystkie dzieci Boga były posłuszne Jemu, bo jeśli nie jesteśmy Jemu posłuszni, to musimy do-, zdać sobie sprawę z tego, że otwieramy szeroko drzwi dla, dla, zwo-, dla duchów zwodniczych, dla, dla szatana, dla potępień, dla oskarżeń. On ma wtedy prawo y, robić to, to, co robi. Dlatego stan y, ciała Pana Jezusa Chrystusa jest taki, a nie inny. Wielu, wie, wielu w, z, wśród tych, których Pan wybrał, odnowił przez nieposłuszeństwo, odeszli w inne nauki, w inną Ewangelię. Wielu też głosi nie to, co Pan chce, ale taką ugłaskiwaną Ewangelię, ta, która nie ma mocy, aby przemienić człowieka, ta, która nie ukazuje grzechu, tylko tak zagłaskuje. I, i tak jak Duch Boży dał słowa te, które Pan Jezus Chrystus kieruje do, do, do zborów w objawieniu. I Pan wyraźnie pokazuje, że jesteśmy w czasach tej Laodycei. Nie chcę, żeby to tak zabrzmiało, że, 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 że tutaj uprawiam jakieś, um, jakieś rzeczy, o, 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 które, których duch nie, nie, nie posyła, albo że, że mówię od siebie, bo zwlekałam naprawdę z przekazaniem tego słowa. Już przeprosiłam Pana Jezusa Chrystusa, że, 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 że te słowa nie zostały przekazane szybciej, tak jak Pan chciał, żeby to zostało przekazywane.
Pokutowałam z tego, bo widzę, jak, jak nieposłuszeństwo otwiera szeroko drzwi do potępień, do oskarżeń, że człowiek nie może chodzić w, w radości, w uwielbieniu, że, że przychodzi wróg, oskarża, potępia. I Pan chce, żeby przyszła od nowa. I takie były jeszcze słowa przekazane, że lud mój śpi i nie wie, co nadchodzi na, na ten świat. I ktokolwiek, kto nie jest poddany Panu Jezusowi Chrystusowi, we wszystkim staje się automatycznie przeciwnikiem, przeciwnikiem Boga. I, i z tego trzeba sobie też zdać sprawę. I jeszcze było pokazane dużo wersetów w Słowie Bożym o posłuszeństwie i takie te, też zostało mi pokazane. Mówię to ogólnie, bo jak ktoś będzie chciał to zgłębić, zbadać, poddać się pod prowadzenie Ducha Bożego, to Duch to pokaże i, i, i pokaże um, to w Księdze Rodzaju, w tym w trzecim rozdziale, bo mnie tam Duch Boży poprowadził i pokazał, jak przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wyszedł grzech i, i te, tego konsekwencje, to co dzieje się na świecie, to właśnie przez to nie, nieposłuszeństwo, jak bardzo ważne jest to, co Pan mówi przez Ducha Bożego, aby było wykonywane, bo weszło do, do, do świata chrześcijańskiego inne nauczanie skupione na człowieku, a nie na Panu Jezusie Chrystusie. Pokazywany jest Pan z jednej strony jako ten, który odkupił swój lud, ten, który miłuje, ale nie ma pokazanego tego, że przez nieposłuszeństwo otwieramy wrota dla, dla, dla szatana i, i, yy, i, i nie jesteśmy pod ochroną Pana, a, a czynimy to, co, co ciało chce. Yy, I, i tutaj nie pamiętam, czy to było już później w liście do Rzymian bodajże, Pan Paweł, który dostał objawienie właśnie o tym, że przez posłuszeństwo Pana Jezusa Chrystusa wszystko zostało przemienione, ale to nie znaczy, tak jak wielu objawia, że już wszystko jest dokonane, że my teraz nie musimy się uświęcać, że możemy żyć sobie życiem nieoddzielonym od tego świata, że możemy brać ze świata te rzeczy, którym żyje świat. I tu chodzi o muzykę, że, że uwielbienie jest takie samo jak, jak na świecie, tylko dodaje się do tego nazwy chrześcijańskie, tak samo filmy chrześcijańskie i dużo, dużo tych rzeczy, a to jest śmiećmi, to jest, Bóg tego nie przyjmuje, to jest obrzydliwość. Przez to, że, że dzieci Boże nie, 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 tak niewiele czasu poświęcają na zgłębianie Starego, Starego Testamentu, Starego tego Przymierza, proroctw, który, czy małych, czy dużych, nie ma znajomości Boga, kim On jest, jaki On jest mocny, jaki jest potężny, jak On nienawidzi grzechu, jaką obrzydliwością dla Boga jest przynoszenie tego, co jest światowe, tego, co jest skalane. I tutaj takie krótkie wspomnienie o, o synach Arona, jak przynieśli inny ogień. Z tego dzieci Boże nie zdają sobie sprawy, tylko y, żyją w takim, y, taka zasłona jest na oczach. Nie chcą zobaczyć tego, co święte i jak Bóg brzydzi się obrzydliwością tam, gdzie są już y, takie y, y, światowe rzeczy. I, i tutaj wskazanie takie, jak ktoś będzie chciał sobie to, to zgłębić, to Duch Boży pokazuje, jak prorok Bileam proroko, miał prorokować, e, źle życzyć Izraelowi, jak Izrael był posłuszny Bogu, temu, co, co Bóg mówił, nic nie mogło się z im stać. A jak otworzyli się na to, co, co, co ze świata, jak wielu, jak wielu pomarło. I to, to nie jest tak, że, że Pan teraz chce karać wszystkich, czy, czy niszczyć ludzi, czy potępiać, ale On posyła te słowo po to, żebyśmy zawrócili z tej szerokiej drogi, a weszli na tą wąską drogę do, do, do Jego wspaniałej miłości, opieki, tej radości i pokoju, która jest tylko i wyłącznie w Nim. I, i tu Duch Boży wskazuje też na słowo z Ewangelii Jana trzeci, ten rozdział, jak, jak tam Jan mówi z natchnienia Ducha Bożego, że, że Bóg tak umiłował świat, że swojego Syna posłał po to, aby świat został zbawiony. Nie po to, aby, aby potępiać, ale po to, żeby zbawiać. Ale to nie jest na takiej zasadzie, że my ustami wyznamy, że, że yy, i, i spokutujemy grzech a później wrócimy do starego życia, bo nie ma wybawienia dla tych, którzy chcą żyć po, po światowemu. Tutaj Duch Boży wyraźnie, wyraźnie na, na, na to wskazuje. I, i dla nas przesłanie jest takie, że jeśli nie będziemy posłuszni, to nie ma dla nas ratunku. Teraz jeszcze jest czas łaski. Pan wzywa do, do upamiętania, do spokutowania tego, do odwrócenia się. I to też nie na takiej zasadzie, że wyzna się swoimi ustami, a później dalej pójdzie się swoimi siłami żyć, bo tak bardzo ważne jest, aby każdego dnia jeść to Słowo Boże, napełniać się Duchem Bożym, bo Słowo Boże ma moc przemienić każdego, a Duch Boży będzie wprowadzał w, w prawdę, będzie objawiał kłamstwa, letnią Ewangelię, nieprawdziwe nauki, które nie pochodzą od Ducha Bożego, ale z duchów y, zwodniczych. Błogosławię Was wszystkich y, i przepraszam bardzo, że, że opóźnione to jest y, ten przekaz taki, ale <clears throat> tak jak już Duch Boży mi wskazywał niejednokrotnie, że, że często zachowuje się e, tak jak Jonasz e, i, i zamiast iść tak jak Pan, e, Pan posyła ze słowem, to, to uciekam w przeciwną, e, w przeciwną stronę, a później zmagam się z tą ciemnością, z, z atakami, z próbami, może nie tyle z próbami, co z atakami i z konsekwencją tego wołam do Pana. Pan w swojej miłości miłuje się. I, i to jest niesamowite. Tak chciałam Wam przekazać to, to wszystko, co Duch Boży e, kładzie na serce. Jak będzie coś jeszcze do, do, do przekazania od Ducha Bożego, to, to podzielę się z Wami. Proszę o modlitwę za mnie, aby być naprawdę blisko Pana w tym wszystkim, co On przygotował, aby od siebie nie dodawać, nie wyprzedzać Ducha Bożego, ale przede wszystkim, żeby nie uciekać, tylko stanąć, tak jak Duch Boży pokazuje tą prawdę i tą obłudę, jaka jest letniość, to, tą ospałość, żeby to wszystko przekazywać, a, a Duch Boży ma moc to wszystko przemienić. Dla Ciebie cała chwała, Panie Jezu. Bądź wywyższony przez nas, Panie, bo tylko Ty jesteś dobry. Halleluja. Amen.